Sama postać Kraka jest postacią zupełnie legendarną. No, natomiast bardzo chętnie wierzymy w jego istnienie. Fakt, że od jego imienia powstała nazwa miasta, nazwa Krakowa. No, bardzo jest możliwe, że ta nazwa Kraków powstała od nazwy, od imienia Kraka bądź też Krakusa. Natomiast samej postaci nie znamy. Sama postać to jest już wymysł kronikarzy, kronikarzy średniowiecznych. Natomiast jak trwają badania archeologiczne i poznajemy przeszłość okolic Krakowa, to jednak okazuje się, że w tych zapiskach już kronikarzy średniowiecznych może być ziarno prawdy. Dlatego, że myślimy dzisiaj, że sam Krak mógł żyć około osiemsetnego roku naszej ery. Do niedawna jeszcze wydawało się, że to są jakieś bajania, szczególnie mistrza Wincentego Kadłubka, który tutaj pierwszy o Kraku i jego córce księżniczce Wandzie pisał. Ale jeżeli popatrzymy na wyniki badań archeologicznych, między innymi wyniki badań kopca Krakusa, wtedy okazuje się, że mistrz Wincenty mógł jednak korzystać z jakichś legend, z jakichś przekazów, które mogły być oparte na prawdzie. Dlaczego? W okolicach Krakowa znane są do tej pory dwa ogromne kopce ziemne. Jeden z nich na Podgórzu kopiec Kraka, drugi na terenie obecnej Nowej Huty kopiec Wandy. Nie wiemy dokładnie, kiedy zostały one usypane. Są nawet teorie, że mogą być na przykład związane zupełnie nie z wczesnym średniowieczem, tylko choćby na przykład z ludem Celtów. Niemniej jednak badania archeologiczne prowadzone szczególnie w latach trzydziestych dwudziestego wieku w obrębie nasypu kopca Krakusa doprowadziły z jednej strony do odkrycia w jego wypełnisku u podnóża kopca awarskiego okucia, końca pasa, okucia datowanego mniej więcej na osiemsetny rok naszej ery, a z drugiej strony na szczycie kopca odkryto korzenie ogromnego dębu. Ten dąb, no, zakłada się, że mógł zostać posadzony po pogrzebie księcia.
W momencie ścięcia ten dom miał około trzystu lat. Czyli jeżeli pomyślimy, że został ten dom ścięty w momencie wprowadzania chrześcijaństwa, czy to przez państwo czeskie, czy to już potem przez Polan, czyli gdzieś około wieku dziesiątego, czyli najprawdopodobniej właśnie trzysta lat wcześniej, gdzieś w wieku ósmym, ten dom został, został po, posadzony, czyli tutaj no niejako legenda znajduje swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości.
Zebrałem was tutaj, bo chciałem wam o czymś powiedzieć. Stary już jestem. Lat mam tyle, że sam już nie pamiętam jak wiele. I życie moje powoli kresu dobiega. Wiele było w tym życiu. Wiele było trudnych, ważnych wydarzeń. Walczyliśmy z wrogami, ze Ślężanami, z Morawianami i z innymi, których już nie pamiętam, bo stary już jestem. I życie moje dobiega kresu. Trzeba pomyśleć o przyszłości, o młodszym następcy, który sił ma dużo i który poprowadzi was do dalszej walki, do dalszych zwycięstw i zapewni dostatek naszemu grodowi. Dlatego postanowiłem zrzec się swej władzy i przekazać ją komuś godnemu, młodszemu, który zadba o was.
Jakże to tak? Nie może być. Nie może być!
Panie, co mówisz? Jesteś niczym słońce wznoszące się nad naszymi dziedzinami. Bez ciebie czeka nas jeno czarna rozpacz. Nie damy rady, nie ma przyszłości bez ciebie. Błagamy, nie odchodź.
To postanowione. Dość już. Kraków, żegnam cię już. Zostawiam wam ten gród. Krakowianie, dbajcie o to miejsce.
Teraz należy zastanowić się nad samą nazwą, nazwą rękawki, dziś używanej jako nazwę święta, natomiast no, w przeszłości używanej jako określenie samego kopca, kopca zwanego rękawką. Według legend no, najłatwiej było naszym przodkom, niekoniecznie znającym y, średniowieczne przekazy i średniowieczny źródłosłów, najłatwiej było wytłumaczyć określenie rękawka opisem akcji, która doprowadziła do usypania kopca Krakusa. Opowiadano mianowicie, że lud Krakowa, tak bardzo zrozpaczony po śmierci wspaniałego księcia, w akcji spontanicznej nosił wręcz właśnie w rękawach ziemię, aby swojemu zmarłemu władcy ten monument na pamiątkę usypać. No, przeczą temu dwa fakty. Jeden to jest fakt archeologiczny, a drugi fakt językoznawczy. Badania archeologiczne wnętrza kopca Krakusa wskazały, że kopiec ten był usypany bardzo starannie, bardzo pracowicie, według przemyślanego planu. Mianowicie wewnątrz kopca, wewnątrz, w centrum miejsca, gdzie miał być usypany kopiec, wbito w ziemię ogromny pal. Od niego odprowadzono płotki, płotki plecione z wierzby, plecione z gałązek i dopiero w taką konstrukcję sypano ziemię. Czyli nie była to jakaś spontaniczna akcja zrozpaczonego ludu, tylko akcja jak najbardziej planowa. Drugą sprawą jest właśnie źródłosłów. Prasłowiański, słowiański źródłosłów słowa rękawka w wielu językach, między innymi w języku ruskim, w językach bałkańskich, w języku starocerkiewnym słowa podobne do rakiew, rukew, rakwa to określenie trumny, określenie mogiły, czyli raczej rękawka w znaczeniu grobowca, a nie czegoś mającego coś, cokolwiek wspólnego z noszeniem ziemi w rękawach.
Święto Rękawki obchodzone jest rokrocznie we wtorek po Wielkiej Nocy. Tak naprawdę nie wiemy dziś dokładnie, jakie są jego początki i możemy tylko spekulować, jaka jest jego geneza. Bardzo długo, do czasu niejako reaktywowania wczesnośredniowiecznych zwyczajów przez drużynę wojów wiślańskich Krak, to święto odbierane było jako dziewiętnasto-osiemnastowieczne święto przede wszystkim krakowskiej młodzieży i niestety krakowskiej gawiedzi, która przychodziła na kopiec bardzo tłumnie po to, by zbierać, a nieraz wręcz bić się o toczone z kopca, ze szczytu kopca jedzenie, monety, jabłka czy też wypieki. Natomiast dzisiaj uważamy, że jest to święto, które ma swoje źródło w wierzeniach pogańskich przedchrześcijańskich i bardzo często uważa się, zgodnie z legendą, że jego początki łączą się z obrzędami, które miały miejsce na szczycie wzgórza Lasoty po śmierci księcia Kraka, z odbywającymi się tutaj igrzyskami, walkami wojów i innego rodzaju zwyczajami, obrzędami, którymi śmierć Kraka chcia-, chciano upamiętnić, a potem rokrocznie przypominać. Święto Rękawki jest bardzo ciekawym świętem, bo z jednej strony no, najprawdopodobniej obchodzone jest już od przeszło tysiąca lat, a z drugiej strony jest świętem ciągle żywym i świętem bardzo zmieniającym się. Zmieniającym się zarówno na naszych oczach, jak również zmieniającym się w ciągu ostatnich stu czy dwustu lat. W dziewiętnastym wieku najpierw władze austriackie zabroniły obchodzenia jego na zboczu kopca Krakusa. Z jednej strony wiązało się to właśnie ze scenami, do których tam dochodziło. Z drugiej strony wiązało się to między innymi z austriackimi planami wybudowania wokół wokół kopca austri- austriackiego fortu i koszarów wojska austriackiego. Dlatego też w dziewiętnastym wieku obchody święta Rękawki przeniosły się w pobliże kościółka świętego Benedykta. I powoli ze święta zupełnie pogańskiego zmieniły się, czy też próbowały się zmienić święto łączone z chrześcijaństwem. Niemniej jednak nadal miały charakter ludyczny, zabawowy. Z jednej strony wiązały się z Wielkanocą, no z drugiej strony jednak z dobrą zabawą.
Grodzianie! Zebraliśmy się tutaj na kopcu, jak co roku od śmierci naszego nieodżałowanego księcia Kraka. Wielkiego władcy, dzięki któremu nasze plemię jest tak potężne, jak jest w tej chwili. Zebraliśmy się tutaj, aby oddać cześć jego duchowi, ale również duchowi wszystkich naszych zmarłych przodków. Ten dzień jest wyjątkowy, bo otwierają się bramy Nawi i możemy się połączyć z duszami naszych odeszłych bliskich. Ale zebraliśmy się tu nie tylko dlatego. Ten dzień zaczyna kolejny rok z życia grodu Kraka, Krakowa. Od tego, jak wypadną dzisiejsze wróżby, zależy los naszego grodu. A zatem rozpocznijmy obrzędy. Rozpocznijmy od złożenia darów. Złóżmy dary!
To, co przetrwało do dzisiejszego czasu, to, co znamy z przekazów już nowożytnych, opisujących obrzędy, które odbywały się we, we wtorek po Wielkiej Nocy na kopcu, to jest już sytuacja przefiltrowana przez nałożenie się na pogańskie wierzenia wierzeń chrześcijańskich. Coś, co być może nasi przodkowie pogańscy obchodzili jako wiosenne święto dziadów, zbiegło się w czasie z obchodami Wielkanocy. Stąd z czasem w obchodach Rękawki pojawiło się toczenie po zboczu kopca jajek, czy też innych tutaj dóbr materialnych i pożywienia.